Cześć, witaj na kanale Szkoła Programowania COM. Ja mam na imię Wojtek i nauczę Cię programować w języku C Sharp. Dzisiaj opowiem Ci o modyfikatorach dostępu. Są to takie słowa kluczowe, które umożliwiają zamykanie klasy i otwieranie klasy, czyli umożliwiają określenie, kto będzie miał dostęp do tej klasy i kto będzie miał dostęp do pól, właściwości i metod w tej klasie. Więc na początek stworzymy sobie taką klasę. I teraz pierwszym klasyfikatorem dostępu, który poznamy, będzie internal. Internal oznacza, że klasa CalculateOutput, bo tą klasą będziemy się teraz bawić, jest dostępna tylko w ramach tego projektu Programming Course. Gdybyśmy dodali tutaj drugi projekt, jakąś na przykład chcielibyśmy ten kod podzielić na dwie części, czyli mamy część kodu w jednym projekcie, część kodu w drugim projekcie, to wtedy klasy, które są opisane właśnie za pomocą internal, są dostępne tylko i wyłącznie wewnątrz danego projektu, ale nie są dostępne na zewnątrz. Więc pierwszy nasz będziemy sobie wypisywać jest internal. To jest domyślnie dla klasy domyślny modyfikator dostępu. Jeśli chcemy, żeby ta klasa była dostępna we wszystkich naszych bibliotekach, we wszystkich naszych projektach, dodajemy jej public, czyli w tej chwili klasa jest dostępna wszędzie. I w klasie możemy tworzyć właściwości. Stwórzmy sobie właściwość public, właściwość input, czyli jest jakaś liczba na wejściu, będzie to nasze wejście. I zrobimy sobie teraz output, public, double output, ale teraz zróbmy sobie tak, że output będzie miał tutaj dodany private set. I poznaliśmy następny modyfikator dostępu private. Oznacza to, że output może być odczytywany na zewnątrz, ale ustawiany może być tylko private, czyli tylko ta klasa ma prawo go ustawiać. I stwórzmy sobie metodę też publiczną, public, która nam wylicza output. Ta metoda mnoży input razy 2. Oczywiście ta metoda jest typu void. O, i w ten sposób stworzyliśmy sobie taką metodę, która wylicza ten output, czyli mamy jakby takie pudełko, mamy na nim coś na wejściu, wkładamy to, wywołujemy funkcję calculate output i na wyjściu pojawia się jakaś informacja, którą możemy odczytać. Spróbujmy tego użyć i wtedy to stanie się prostsze, czyli tworzymy sobie var calculate output równa się new calculated. Tworzymy tą klasę i teraz spróbujmy coś z tej klasy użyć, czyli mamy input i output. W input wpisujemy 2 i robimy calculate output, calculate output i możemy zrobić var result równa się calculated output output. Czyli wpisaliśmy input 2, wykonaliśmy działanie, nasz mechanizm zadziałał, to może być dowolna funkcjonalność, na przykład pokolorowanie obrazka, zrobienie obrazka zablurowanego, dowolna funkcjonalność, oczywiście to jest tylko przykład. I w efekcie na wyjściu dostajemy coś wykonanego, ale chodzi nam o to, żeby nie można było nic ustawić ręcznie na output, czyli że nie możemy sobie wpisać calculated output. Output równa się 4. Nie możemy tego ustawić. Kompilator od razu mówi, że output cannot be used in this context because the set accessor is inaccessible, czyli nasz set, ten tutaj, jest private, nie można go ustawić z zewnątrz. Także tylko w ten sposób. To jest błąd. No i spróbujmy, zobaczmy, czy to nam działa i wypiszmy sobie ten result. Zobaczmy, co wyliczyło nasze calculate output. Calculate output wyliczyło 4, czyli nasza liczba zadziałała. I w zasadzie właśnie o to chodzi w modyfikatorach dostępu, aby przeliczanie takiego outputa następowało w jednym miejscu, żeby nikt nie mógł tej zmiennej zmienić. Czyli zakładamy, że będzie ona przeliczana po prostu za pomocą tej metody. I mamy jeszcze takie coś, co się nazywa protected, czyli moglibyśmy zamiast public zrobić tu protected. Jest to troszeczkę ograniczenie tej metody, czyli ona będzie w jakiś sposób ograniczona w ten sposób, że dostęp do niej mają tylko klasy, które dziedziczą z klasy calculated output. My jeszcze nie mieliśmy o dziedziczeniu żadnych lekcji, ale gdyby z tej klasy utworzono nową klasę, która byłaby oparta na calculated output, czyli by zawierała wszystko, co zawiera calculated output, plus jakieś dodatkowe funkcjonalności, to wtedy ona miałaby dostęp do tej calculated output. I powiedzmy, że możemy w ten sposób stwierdzić, że pewne mechanizmy wewnętrzne są dostępne na zewnątrz, ale tylko dla klas, które są pochodną tej klasy. I wtedy używamy protected. Mamy jeszcze takie słowo, które się nazywa internal protected. Wtedy mamy taką sytuację, to dostęp do niej miałyby klasy, które dziedziczą z calculated output, ale tylko wewnątrz tego projektu. Jeśli byśmy stworzyli w innym projekcie klasę, która dziedziczy z tego projektu, to do tej metody wtedy nie miałaby dostępu. I to w zasadzie pokazuje, w jaki sposób możesz decydować, które metody, które pola, propertiesy, właściwości są dostępne na zewnątrz obiektu, które są dostępne dla klas, które dziedziczą z tej klasy, a które są po prostu zamknięte. Private jest zamknięte. Gdybyśmy zamknęli tutaj private ten nasz input, no to wtedy nie możemy użyć inputa, no bo on po prostu jest zamknięty. A jak zrobimy go public, no to możemy się do tego inputa dostać. Także dzięki, że obejrzałeś lekcję do końca. Zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania COM. Nie przegapisz nowych filmów i będziesz miał motywację do rozwijania swoich umiejętności. Serdecznie pozdrawiam, cześć!
Pod filmem znajdziesz link do kodów źródłowych, które zostały użyte w tym odcinku. Spróbuj swoich sił samodzielnie w Visual Studio. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programowaniu, to zapraszam do następnego filmu.